No patrz tutaj, patrz.
Już się nagrywa.
Patrz. Ała. Będziemy się iskać? Będziemy się iskać? No. Boże, będziemy się iskać. Nie gryziemy się.
O,
Nie gryziemy się. Nie gryziemy się.
jakie dźwięki takie ma. Kilgocze.
Iskamy. Iskamy.
I mamunia w tle.
Ciche, ciche. Nie, nie, nie.
Dwie córeczki, a to synuś. Mocca.
No, zrób nam zdjęcie.
No jest, jest. Jest ujęcie.
Zrób nam zdjęcie. Zrób nam zdjęcie.
Niemowlak przychodzi.
Zrób nam zdjęcie. Zrób nam zdjęcie. O!
Takie śliczne, no takie śliczności.
No to.
Obserwują, obserwują. Chodź, chodź.
No.
No chodź, tak, tak. Gwiazdy internetu. Takie śliczności. Takie. Ja mówię, dobrze czy źle?
No źle.
Masz.
Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. A, idzie, idzie maluszek. Maluszek, o tak, buziaczek. Buziaczek, buziaczek. Buziaczek.
<laughs> No,
No coś też czuję.
żeby nam nie wypowiedzieli tej farmy, to kurczę pewno.
Zaraz was zawiozę w jedno miejsce, tu jest farma na sprzedanie.
Tak?
Tak?
Tak. Ale na sprzedaż.